Podczas wtorkowej sesji radni miejscy mają podjąć decyzję w sprawie bezprzetargowej sprzedaży ziemi dokładnie w tym miejscu Miedziowemu Centrum Zdrowia.
Myśmy w imieniu M C Z-u skupywali ten grunt od prywatnych inwestorów, dlatego że miasto Lubin nie posiada takich gruntów większych niż jeden hektar. Mamy po prostu tylko fragmenciki w rzeczywistości własności miejskiej. Natomiast decyzja o tym, że ten grunt zostanie wyłączony z przetargu, to tak naprawdę umożliwienie jego budowy, bo musicie mieć Państwo świadomość tego, że budowa, że spekulanci, którzy skupują grunty i później nic na nich nie robią, tylko czekają na prze, przy podniesienie ceny, niestety dewastują miasto Lubin, bo wokół wydawałoby się, że jest sporo gruntów wolnych, ale w rzeczywistości one są zamrożone, dlatego że w większości to są spekulanci warszawscy, którzy zakupują, czekają na podniesienie wartości gruntu i wtedy jego sprzedaży, a tak naprawdę to powoduje, że my się nie możemy rozwijać.
Teren wyceniono na blisko dwadzieścia milionów złotych. Szpital ma stanąć przy Alei Maczka w Lubinie od skrzyżowania z ulicą Chocianowską do wysokości zjazdu naprzeciwko sklepu Dino.
Kilka miesięcy temu formalnie do nas wystąpił zarząd M C Z-u o wskazanie lokalizacyjne i jednocześnie wskazanie możliwości wykupu gruntów na terenie miasta Lubina. Myśmy już parę lat temu przygotowali plan przestrzenny, który umożliwia tutaj budowanie szpitala i to w zasadzie jest jedyna lokalizacja, gdzie można zbudować szpital na terenie Zagłębia Miedziowego bez konfliktowo, to znaczy bez, zgodnie z wszelkimi przepisami i normami prawa w Polsce obowiązującymi.
Prezydent dodaje, że koniecznością jest, by zapadła decyzja o budowie nowoczesnego, dużego szpitala, który stanie w sercu Zagłębia Miedziowego. Miałby obsługiwać kilkaset tysięcy mieszkańców, dodaje Robert Raczyński.